A co dzisiaj mamy? Otóż to. Hej, ja jestem Fire Fox i witam was w kolejnym um, odcinku na naszym kanale. Dzisiaj to będzie opening card, bo sobie um, wziąłem, kupiłem. Chyba Oliver Y T nagrywał e, coś takiego. Oliver Y T, Oliver's Words. E, możecie wpaść na jego film. Szczerze, z chęcią bym polecił link albo dał do karty, ale przyznam szczerze, nie umiem tego robić. A że jestem jaki jestem, to tym bardziej nie umiem ro- tego robić. Ale do rzeczy. Mam tutaj taką jedną dużą kartę. Kai, e, wyższy poziom. Kai. Co to znaczy? N- Nie mam bladego pojęcia. Ja zaraz sobie mm, podstawkę do tego przygotuję i nożyczki. Także jak e, widzimy się za chwilę. Może tutaj sobie gdzieś to odłożę. I tak. Chyba możemy zaczynać, tylko nóżkę sobie mm, doreguluję. Poczekaj się jeszcze chwilę. Dobrze, myślę, że możemy chyba zaczynać. Tutaj mam już nożyczki gotowe. I uwaga, otwieramy. Wy możecie oczywiście zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie było. Uuu, czekaj, jak to się teraz patrzyło? Nie wiem, żeby mieć coś fajnego, dobra. Tak się ja patrzy. Dobra, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. I uwaga. trzy, dwa, jeden. W sensie, w sumie nie wiem, jak dokładnie przekłada się kartę, ale dobra, to może odsunę to też. Uwaga, trzy, dwa, jeden, patrzymy. Okej, wow. Dumna drużyna z niby krainy. Fajna technika to jest, powiem wam szczerze. Taka niby to z serialu, ale te twarze tak dziwnie i ciekawe, ciekawie zrobione. Tutaj oczywiście punkty zdrowia, wszystkie statystyki, oczywiście można zagrać, jak ma się instrukcję. Okej, kolejna karta. Mm, uuu, dumny Kol z niby krainy. Dlaczego te postacie są dumne? Czy czymś nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Chyba to jedenasty sezon jest. Czekaj, a nie, tu dwunasty. Dwunastka już. Next level, Ultra Ha- Hausner. To jest yy, po angielsku, no bo next level, a po polsku to następny poziom. Okej. Dalej karta. Wow, skok i ucieczka. A, to jest... Możesz zagrać... To jest akcja, okej. I ostatnia? Złe wieści. To jest zasadzka. To jest śmieszna zasadzka, złe wieści. Okej. Oczywiście plus ta karta, to to... No to ten Kaino to był w zestawie. Dalej. Druga paczuszka, to sobie zaraz porównamy sobie to wszystko. Wszystkie karty.
Żeby też nie przeciąć tych kart. Uwaga. Wow, od razu nie powinien tak patrzeć, ale dobra. Tu mam już wybuch Spinjitzu. E, już miałem tą kartę, to jest powtórka moja. Fajny, fajny. To sobie wezmę. Nie patrzę. Uwaga. Uuu, mocarny generał Vex. A tej karty nie miałem, a też jest ciekawa z jedenastego sezonu. E, co dalej? Uuu, mocarny Scott. Też jest fajny. Fajna karta. Jeszcze ma tą bandanę. Okej. Tutaj co mamy? Uuu, tu jest ten, wyższy poziom. O, kino. Ale epicka karta i patrzcie. Błyszczy, nie wiem, czy to, czy to widać. Mam nadzieję, że tak. Super. Kolejna karta. Pojazd bojowy Kaja. Ale, okej, ale z którego to sezonu? Chyba z jedenastego, bo to jest, jest jakaś lód widać. Okej. Tutaj kolejna już paczuszka, przechodzimy do kolejnej paczuszki, to dam na bok. I właśnie, dzisiaj jest Halloween, jak to oglądacie, więc miałem plan wpuścić jakiś halloweenowy odcinek, no bo rozumiem, że są widzowie, którzy obchodzą Halloween, ale ja szczerze go nie obchodzę. I tak pomyślałem sobie, czy robić ten film, czy nie robić, ale ostatecznie nie robię filmu Halloweenego, ha Halloweenowego. Miałem plan, żeby jeszcze w Minecrafcie to wykonać, ale tu różne plany były. Okej, tutaj patrzymy, co jest. Uuu, znowu niebezpieczna drużyna, Lodowi Samurajowie. Trochę ich już mam, tych kart, Lodowych Samurajów. To jest moja trzecia. Odważny cyfrowy J. Super. Dalej widzę. Dobra. Zamieszanie trochę z tymi kartami. Tutaj jest. Call, next level. Ultra call. Wow, no widać, że ultra. I patrzcie, tu tło. Tu tło jeszcze z tyłu się błyszczy. I patrzcie jego okulary. No, super karta. Okej. Kolejna. Onieśmielony. Aha. To, to jest tylko akcja. Dobra, już myślałem, że to u nogami jest. I to wybuchowy. Aha, to, to zasadzka. Jak zwykle zasadzka z jedenastego sezonu musi być. Ej, wezmę te papiery na bok. Sobie to posegreguję. Lecimy dalej. Kolejna paczuszka i co będzie? Co będzie, co będzie, co będzie? Oj, żebym nie przeciął karty. To by była wtopa straszna, gdybym przeciął kartę.
Piszcie też oczywiście w komentarzach, co myślicie na temat... To instrukcja? Tak, to jest instrukcja, dobra. Zasady gry. Fajnie, bo będę miał już drugą. Tak dam gdzieś tutaj. Papier tam. Okej. I co to jest? Uwaga, Thunderdo. Podły Hausner. No to mam już tą kartę, to powtórka. I tu dalej. Odważna cyfrowania. Odważna cyfrowania. No też ciekawe. Teraz, teraz mam dużo. Przewaga jest kart z dwunastego sezonu, z tego co widzę. Wyższy poziom J. Wyższy poziom J. Połóż tę kartę na karcie twojego sojusznika, bohatera aktywnego. <laughs> To jest postać, mam rozumieć. Okej, logo. Siły Prime Empire, czyli ta gra, no wiecie, i to jest akcja. Ciekawe, dobra. I ostatnia karcioszka w tym zestawieniu. Frontalny atak, a to już mam. Okej. Zostały nam dwie ostatnie paczuszki. Z tego jedna jest taka, a druga jest taka. Zobaczymy, w ogóle przeliczymy po opakowaniach, ile było takich, ile takich. I uwaga. Czy na przykład z tej dropią lepsze postacie karty? Nie wiem, to dopiero się okaże i zobaczymy. Mm. Co to jest? trzynasty poziom. Trzynasty sezon, bo smok bojowy łum. No, wysłowić się nie mogę. Dobra, dalej. Uuu, wszystko widzę, to jest akcja. Tutaj przewrócona karta. Wow! Awatar Harumi. Ty, jakie ma oczy. To wyższy poziom. Wyższy poziom. Aha, dobra. To trzeba jest z tymi, wy... z tymi wyższymi poziomami. To jest dumny case z niby krainy. Czemu te postacie są dumne? Okej. I podła drużyna. A to już miałem chyba. Ale to miałem jako karta limitowana, taka błyszcząca. Tylko połyskuję pod światło jak dam, bo wiecie, tam światło. Okej. I ostatnia paczuszka. Zobaczymy, co jej będzie. Te, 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 te. Zaraz, tu się jakoś inaczej... Nie, dobra. Tak po naszej lidze youtuberów, to patrzę, to chyba tylko Oliver nagrywał. Właśnie, a możecie też wpaść na jeden bardzo fajny kanał, to jest Fifi LEGO Fan. I też nagrywa spoko filmy i jest w naszej, yy, naszej lidze Lego tuberów, okej. Wow! Mocarny cesarz. Nie chcę wam spoilerować, kto nie oglądał do końca jedenastego sezonu. Ja oglądałem tylko takie podsumowanie tego, jak to się wszystko stało.
Samego końca nie obejrzałem, nie, nie miałem okazji, ale ten mocarny cesarz to Zane. A jak to się stało, no to musicie sami obejrzeć, ale mam nadzieję, że nikomu nie zepsułem filmu, ani serialu. Okej, co dalej? Wyższy poziom Lloyd i Cole. To musi być już mocna karta, jak są razem. Jeszcze wyższy poziom. Okej. Robótki ręczne, akcja. Przeciwnik odkłada wszystkie karty. Uuu. No to mocna akcja. Co dalej? Burzowy myśliwiec. Znów widzę jedenasty sezon. Tak myślę, bo jest tutaj ten lód. I ostatnia karta dzisiaj to... Że co? <laughs> Naprawdę, że co? Kartę wyższego poziomu odłóż na stos zużytych kart jej właściciela, następnie ciągniesz trzy karty. No właśnie, że co? Nie wiem, może widzimy się na podsumowaniu. Okej, podsumowanie jest takie. Koszt yy, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć razem dwadzieścia złotych, zależy, gdzie kupujecie. Ilość kart. Dokładnie nie zliczę, ale chyba trzydzieści, tak około, normalnych kart. Gdzie tutaj patrzę, zaraz przeliczę opakowania. Yy, to są jeszcze takie. Jest więcej chyba takich. Z czego dropią troszkę słabsze karty. Ale widzę, że z tym, w tych opakowaniach z, z unagami są trochę lepsze karty. Także jak plus jeszcze yy, instrukcja w jednej paczuszce, co jest bardzo, bardzo przydatne. No i tutaj yy, karta X X L. Pierwszy raz taką widzę, będę szczery. U, ale jeszcze ten pobłysk. Tego nie widziałem. No tak się jak dużo z bardzo z dwunastego sezonu, już mniej z trzynastego chyba prawie w ogóle nie widziałem żadnej karty. Z jedenastego to tylko chyba pojazdy. A nie, czekaj. Jest pojazd z trzynastego sezonu, to jest Smok B W U. Tak się jak, jak na tą cenę karty i paczuszki. Jest tutaj instrukcja. Opłaca się. No, no ale co? Powiem tak, zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Jeszcze raz powtarzam, żebyście zasubskrybowali kanał, bo teraz jak jest rok, rok szkolny i są lekcje, to w różnym czasie wpuszczam te filmy i najczęściej mogą się pojawiać w sumie, kiedy jest weekend, bo wtedy mam czas. Tak się jak subskrybujcie, żeby nie przegapić. Cześć!